Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale, gdzie zajmuję się kręceniem filmów w stylu wybierz kartę albo po prostu jakimiś filmikami z czytaniami tarota. Więc dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem pod tytułem Co powinieneś wiedzieć i możemy to tłumaczyć sobie na różne sposoby, na przykład co Twoja podświadomość chciałaby, żebyś wiedział, albo co jakieś anioły, wszechświat, Bóg chce, żebyś wiedział. Um, więc możesz to sobie po prostu dopasować, do czego wierzysz i tak dalej. Um, I wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy, które tutaj powiem, w tej grupie, którą wybierzesz, możesz już jakoś trochę właśnie podświadomie wiedzieć, bo tutaj to jest tylko potwierdzenie tego, co Twoja podświadomość chciałaby, żebyś wiedział. Um, także nie będziemy już przedłużać. Mamy tutaj trzy grupy, a w zasadzie trzy talie. Na każdej położona jest karta ze słońcem, więc możesz wybrać te słońce, które najbardziej Ci się podoba, przejść do komentarzy, gdzie znajdziesz odpowiednią czasówkę, obejrzeć swój ym, kawałek filmu i tak. Więc dam Wam chwilę czasu na wybranie. To jest grupa numer jeden, grupa numer dwa oraz grupa numer trzy. Będziemy zaczynać z grupą numer jeden. Hej, witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer jeden. Więc oczywiście nasze piękne słońce, gdzie tutaj pani coś tka i ma tutaj dzieci jedno na kolankach. Świeci piękne słońce, mamy słoneczniki, w oddalu widać morze i statek. Tą kartę otworzymy tutaj na bok um, i zajmiemy się właśnie czytaniem tych prawidłowych kart, które wypadły podczas tasowania. Wow, mamy asa kielichów, słuchajcie, co nagrywam ostatnio jakiś film, raz w tygodniu, czy tak, mm, albo co dwa, to cały czas ten as kielichów mi wszędzie wypada. Ja się zastanawiam, o co tu chodzi, tutaj wszyscy się teraz będą zakochiwać? No nie wiem, słuchajcie, dwójka kielichów, no tak samo miłość, wow. Pięknie. Mamy także sąd. Ta karta jeszcze mi nie wypadła w tej talii, bo to w zasadzie nowa em, talia. Okej. Oraz mamy też króla buław. A jeśli chodzi o te karty, e, mamy tutaj wyspę, samotność, a także rozwiń swoje skrzydła. Ok, więc zacznijmy od razu z Waszym czytaniem. E, także widzę także, okej, co tutaj, e, widzę, że jest pewna rzecz, która się e, dla Ciebie kończy.
I że mamy właśnie tutaj tą wyspę, tą samotność, to takie połączenie z sobą. Widzę, że mogłeś ostatnio przechodzić przez czas, w którym czułeś się dość samotnie. Mogłeś nawet być otoczony przez ludzi, ale może czułeś jakoś tak, że nie do końca cię wszyscy rozumieją, albo że jesteś samotny, albo nawet jeśli jesteś w związku, czułeś, że może partner nie do końca rozumie, co masz na myśli. Um, Widzę, że był to taki czas, albo aktualnie jesteś w takim czasie, właśnie dlatego, że musiałeś trochę też pobyć sam i znaleźć siebie samego, więc był to taki czas, ale on już widzę, że się kończy, wszystko to dobiega końca, już nie będziesz czuł się dłużej samotny, więc jeśli było to coś, co cię ostatnio martwiło, to wiedz, że zacznie się niedługo wszystko już zmieniać. Szczególnie jeśli teraz przechodzisz przez taki okres, to pamiętaj, że wszystko jest w życiu mm, tymczasowe i wszystko się zmieni. Więc właśnie, zwłaszcza, że mamy tutaj asa kielichów i mamy dwójkę kielichów. Także as kielichów y, mówi zawsze o początkach, o tym, że właśnie jak coś się skończyło, coś nowego musi się zacząć. I z tą dwójką kielichów jeszcze widzę, że y, jeśli jesteś singlem, to jak najbardziej w najbliższym czasie masz szansę spotkać kogoś, z kim złapiesz bardzo dobry kontakt, bardzo szybko, więc może być to także bratnia dusza. Widzę, że właśnie los zsyła Ci takie błogosławieństwo w postaci kogoś, kto Cię zrozumie, w postaci Twojej bratniej duszy. Może to być, jeśli chodzi o związki partnerskie, ale nie musi. Pamiętajmy, że bratnie dusze mogą przychodzić jakby do nas we wszystkiej, w każdej formie i może to być po prostu przyjaciel, z którym będziemy się super dogadywać, ale to nie będzie nic więcej. Albo może to być też jakiś współpracownik, ktokolwiek. Ktoś, z kim też właśnie będziemy pracować, z kim mm, zrobimy coś fajnego, jak na przykład założymy jakiś biznes czy coś takiego. Także też chciałam właśnie to powiedzieć do wszystkich, którzy um, tutaj nie, mają kogoś, są w związku, że to może być po prostu znalezienie jakiegoś super przyjaciela. Jeśli jesteś singlem, to jak najbardziej widzę, że ktoś może się pojawić, kto zaproponuje ci jakieś, mm, może właśnie związek. Też widzę, że właśnie jeśli jesteś w związku, to też będzie polepszenie po prostu w związku z partnerem, jakieś takie kłótnie i tak dalej się będą kończyć. Więc super czas. Wydaje mi się, że w ostatnim Wybierz kartę też mówiłam coś podobnego dla dużej ilości grup. Więc wydaje mi się, że po prostu jakiś taki czas nadchodzi, um, gdzie wiele osób teraz niedługo znajdzie swoją jakąś bratnią duszę albo poczuje połączenie z kimś. Po prostu wydaje mi się, że może taki czas nadchodzić, jeśli chodzi o astrologię czy cokolwiek. Ja się nie znam, więc nie wiem. Nic nie będę mówić tutaj. Um, Tak, jeszcze mamy z tym królem buław tu w rogu, a także rozwiń swoje skrzydła. Widzę, że może przed czymś się zatrzymujesz. Może widzę, że jeśli chodzi ci jakiś plan po głowie, może chcesz coś zrealizować albo gdzieś wyjechać, cokolwiek. Widzę, że jest to odpowiedni czas, aby zacząć w końcu działać, podjąć jakieś działanie. Więc jeśli chciałeś ostatnio coś zrobić, to twoja podświadomość chce, żebyś wiedział, że możesz ruszać, że możesz właśnie rozwinąć swoje skrzydła, podjąć działanie, zrobić to, co zawsze chciałeś. Więc um, jeśli ostatnio nad czymś się tak zastanawiałeś, to po prostu teraz podejmij inicjatywę. Zwłaszcza, że mamy króla buław, buławy mówią o podejmowaniu akcji, buławy mówią o działaniu. Więc cokolwiek chodzi Ci teraz po głowie, to tylko znak od wszechświata, że jesteś na dobrej drodze um, i że jest to pomysł, który powinieneś zrealizować. Może to być wszystko, jeśli chodzi o karierę, o zmianę kariery, o założenie własnego biznesu, czy nawet, nie wiem, o, o ludzi. Więc jeśli myślisz, czy na przykład, nie wiem, odejść od kogoś, cokolwiek chcesz zrobić, cokolwiek chodzi Ci po głowie, to wiedz, że możesz teraz podjąć akcję, bo jest to sprzyjający dla Ciebie czas. Jeszcze z tym sądem, em, też właśnie widzę jeszcze tutaj z tymi kielichami, z tym wszystkim, że ogólnie Twoja podświadomość też chce wiedzieć, że to przestajesz ogólnie też być samotny, nie tylko jeśli chodzi o to, że na przykład partner Cię nie rozumie, czy że jesteś singlem, ale właśnie też o przyjaciół, o znajomych, o współpracowników. Um, więc jakby nie bój się niczego. Widzę też, że jeśli masz jakieś takie myśli trochę przygnębiające, takie depresyjne, albo masz obniżony nastrój, może przez to, co się teraz dzieje na świecie, to po prostu postaraj się nie dopuścić tego, temu, żeby cię to jakoś, żeby ci to pogorszyło nastrój po prostu. I postaraj się cały czas mm, iść przed siebie, nie zwracać uwagi na ludzi, którzy nie chcą dla ciebie dobra i po prostu robić swoje. To też jest takie, taka wiadomość, którą chciałam przekazać. Rób teraz swoje, nawet jeśli właśnie ludzie w ciebie nie wierzą albo nie wierzą w twoje pomysły, bo wyjdzie ci to na dobre. Także to chyba wszystko, co miałabym dla Was z grupą numer jeden. Pamiętaj też, że robię czytania prywatne. Wszystko o tym, jak je zamówić, jest na dole w opisie. Dziękuję Ci za oglądanie i pa! Cześć, witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer dwa, czyli talię z tym oto słońcem. Także zaczniemy od razu, od razu z Waszym czytaniem. Ok, więc mamy wisielca, mamy rycerza kielichów, Mamy królową buław. Mamy króla buław, wow. I mamy ósemkę kielichów. Mhm. Super. A jeśli chodzi o te karty, mamy tutaj wilk, instynkt, a także harmonia w związkach, harmonia w relacjach z ludźmi. Ok, więc zaczniemy od razu z Waszym czytaniem, grupa numer dwa. Um, więc jeśli chodzi o tego wisielca, o tą ósemkę kielichów, um, a także o tego wilka, widzę, że jest być może coś, od czego chcesz odejść, um, coś, co chcesz zakończyć, zostawić w końcu za sobą, um, i zacząć coś nowego w jakiejś dziedzinie życia. Jeśli o to chodzi, to może być wszystko w zależności od czego, od tego, o czym teraz myślisz, jaka jest twoja sytuacja życiowa. Może to być coś takiego, że chcesz um, odejść od jakiegoś związku, odejść od kogoś, zakończyć może um, jakąś przyjaźń albo zostawić pracę, zmienić pracę, coś takiego. Widzę, że cokolwiek chcesz za sobą teraz zostawić, um, to myślę, że jednak powinieneś jeszcze chwilę poczekać, że może jeszcze teraz to nie jest odpowiedni czas. Um, I widzę też, żebyś po prostu zastanowił się dobrze nad tym, czego chcesz. Zwłaszcza, że mam tego wilka, instynkt, i ten wilk tutaj mówi o tym, aby skupić się na swojej intuicji, na swoim właśnie instynkcie, na swojej podświadomości. Postaraj się właśnie może skupić na swoich snach albo na to, na tym po prostu, co podpowiada ci trochę podświadomość i intuicja. Bo jeśli masz jakieś złe przeczucia do czegoś, to prawdopodobnie jesteś dobry, bo twoja podświadomość podpowiada ci, mówi ci o czymś, czego ty na przykład nie zauważyłeś. Więc zwróć bardziej uwagę na swoją intuicję, na to, czego ty chcesz. Ale jeśli chcesz coś teraz zostawić, to może jeszcze poczekaj, szczególnie jeśli chodzi o związki. Zwłaszcza, że, bo mamy tutaj kartę yy, harmonia w związkach i jest tutaj napisane wiadomość od Archanioła jakiegoś. My, anioły, otwieramy serca wszystkich uwiązanych w tą sprawę. Wszystkie kłótnie i konflikty zostają teraz rozwiązywane. Więc może jest to wiadomość, którą ktoś potrzebował tutaj usłyszeć. Mm, widzę, że mm, jeśli chodzi o jakieś związki, przyjaźnie albo właśnie związki partnerskie, tutaj sporo jakichś ym, kłótni może zostać rozwiązane i może zadziać się w końcu coś fajniejszego, może być coraz lepiej. Więc zanim na przykład zdecydujesz się zostawić jakiś związek, zostawić kogoś, jeszcze chwilę może poczekaj, sprawdź, czy to wszystko się nie ułoży w najbliższym czasie.
Um, I dopiero ewentualnie podejmij decyzję o zostawieniu czegoś, gdy już jakby połączysz się swoją intuicją, swoją podświadomością. Jeśli jest to coś, co naprawdę chcesz zrobić, zmienić coś, albo zostawić, albo zakończyć, to wtedy to zrób. Jakby posłuchaj teraz sam siebie, czego ty chcesz. Mamy też tutaj królową i króla buław. Także ogólnie jeśli mamy, jeśli mam na przykład tych sam, mam i królową, i króla z tego samego żywiołu, czyli tutaj właśnie buławy, to zawsze mi to pokazuje bratnie dusze. Jakoś tak sobie kiedyś gdzieś to usłyszałam i tak sobie postanowiłam, że zawsze jak będę miała królową i króla z tego samego, to, to dla mnie by znaczy bratnie dusze. I jeszcze mamy tutaj rycerza kielichów, co też mi pokazuje, że niektórzy mogą niedługo spotkać swoją bratnią duszę. To jest to, co też mówiłam w grupie numer jeden, to, co mówiłam w ostatnim czytaniu Twoje życie za trzy miesiące. Więc wydaje mi się, że też yy, sporo osób jakoś teraz się zacznie zakochyw- zakochiwać na ten, yy, na te letnie, teraz wiosenne w sumie miesiące. Więc może jest to coś, co jest związane z astrologią, nie wiem, ale mm, zwłaszcza, że mamy tą harmonię w związkach, jakby wydaje mi się, że dużo osób właśnie się zacznie albo zakochiwać, albo coś w tym guście. Też jeśli jesteś w związku, to tak jak mówię, jakiś tu związek może się poprawić, jakieś konflikty mogą zostać rozwiązane. Natomiast jeśli jesteś singlem i na przykład czujesz, że nikt już się dla ciebie nie znajdzie, to jeszcze musisz chwilę poczekać, ale widzę, że ktoś tu może się ciekawy pojawić. Zwłaszcza, że mamy rycerza kielichów, ktoś, kto proponuje miłość, ktoś, kto jest bardzo taki emocjonalny. Dużo emocji tu widzę. Także to chyba byłoby na tyle, co mam dla Ciebie, grupo numer dwa. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Pamiętaj też, że robię czytania prywatne. Wszystko o tym, jak je zamówić, jest na dole w opisie. I widzimy się w kolejnym filmiku. To pa, dzięki za oglądanie. Hej, cześć, witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer trzy, czyli tą talię z tym słońcem. Także tutaj słońce sobie położymy na bok i zobaczymy resztę kart. Królowa buław, znowu przed chwilą też była. Czwórka denarów, czwórka mieczy, dwie czwórki. To jest w ogóle jakoś więcej kart. Paź denarów. Więcej kart coś tutaj mamy. Dziesiątka buław. A jeśli chodzi o te karty, to mamy tutaj czas snu, kreacja, a także odpowiedni boski czas.
Okej, także będziemy już zaczynać z Twoim czytaniem. Także tutaj w końcu coś trochę innego widzę niż dla tamtych grup. Bo mamy tutaj dziesiątkę buław, mamy czwórkę mieczy, także tą czwóreczkę denarów i to wszystko pokazuje mi tutaj, że mogłeś ostatnio odczuwać jakieś zmęczenie, mogłeś być wyczerpany wręcz swoją pracą. Też dla niektórych widzę tutaj, że za dużo od siebie dawałeś dla jakiegoś innego człowieka, czyli na przykład dla partnera albo w jakiejś przyjaźni. Widzę, że w jakiejś relacji międzyludzkiej mogłeś za dużo trochę od siebie dawać i nie otrzymywałeś nic z powrotem. To dla niektórych, a dla reszty widzę tutaj po prostu takie duże zmęczenie, wyczerpanie czymś. To może być wyczerpanie pracą, jak najbardziej mamy tą czwórkę denarów, więc widzę, że niektórzy mogą czuć się tacy wypaleni wręcz zawodowo, um, gdzie czujesz, że na przykład tylko chodzisz do tej pracy, aby zbierać te pieniądze, aby przeżyć, ale ta praca jakby nie daje ci żadnej satysfakcji, albo, albo czujesz, że na razie coś tam się zatrzymało. Zwłaszcza, że mamy tutaj dwie czwórki. Te czwórki mi pokazują mm, takie zatrzymanie się, chwilowe nic nie robienie, to, że jest jakaś rutyna, to, że właśnie nic się nie dzieje. I widzę tutaj z, tą, z tym paziem, z tą królową buław, tutaj karty chcą Ci pokazać, mm, nie wiem, Twoja podświadomość chce Ci pokazać, przekazać to, że ten czas, gdzie nic się nie działo, gdzie było nudno, gdzie czułeś się taki trochę stuck, taki zatrzymany, utknięty, to widzę, że ten czas się w końcu kończy. I Twoja podświadomość pokazuje Ci tu, że zaraz tu się coś nowego, fajnego zaczyna ym, i że cała ta Twoja też energia zmęczenia to się kończy i będzie bardziej tak entuzjastycznie po prostu, bardziej optymistycznie, pozytywnie. Też y, ogólnie właśnie z tymi tutaj trzema kartami widzę też, że niektórzy mogli zmagać się albo właśnie zmagasz się tutaj z jakąś chorobą, ewentualnie będziesz się zmagał, więc jeśli aktualnie jesteś chory albo zmagasz się z jakimiś problemami zdrowotnymi, to jeszcze to trochę zajmie, abyś z tego wyszedł, ale na pewno to się niedługo wszystko skończy. Jak najbardziej. I zacznie ogólnie się po prostu widzę bardziej pozytywny czas, w którym już nie jesteś zmęczony tym, co robisz, nie jesteś zmęczony pracą, ale wręcz chce ci się pracować, jesteś pełny energii, bo taką, taki tutaj widzę kontrast pomiędzy tą pierwszą kartą, dziesiątką buław, a tą ostatnią królową buław. Tu jest taki kontrast, tu jest zmęczenie, wyczerpanie, a natomiast tu jest entuzjazm do pracy, chęć pracy, chęć robienia, też może chodzić o związki i mówię o cokolwiek, nie? Chęć po prostu życia, a jak, no, taki, taki kontrast mamy.
Mm, więc widzę, że bardziej optymistyczny czas tutaj nadchodzi i nie masz czym się załamywać. Też jeśli chodzi o jakąś chorobę, o jakąś stratę, także em, jeśli chodzi o te karty, tutaj mamy właśnie boski czas i jest tutaj napisana wiadomość od Archanioła. Em, wszystko jest tak, jak teraz powinno być. Em, spojrzyj przez iluzję, tak jakby, trochę nie wiem, jak to przetłumaczyć, i zobacz taki kryjący się porządek. Więc oczywiście tutaj w naszym życiu mamy różne cykle, em, tak jak księżyc ma swoje cykle, tak i w życiu są cykle mm, i ogólnie czasami zdarza się tak, że mogłeś ostatnio po prostu przechodzić przez taki swój gorszy trochę cykl, bardziej taki zmęczony, gdzie czułeś się, że trochę coś nie ma sensu, um, i, i po prostu to był taki czas, który musiałeś przejść i on się powoli kończy, albo będzie się dopiero kończył za jakiś czas. Więc też tutaj anioły, twoja podświadomość chce ci przekazać, że nie możesz się teraz załamywać, o jakąkolwiek sprawę chodzi, tylko na razie iść przed siebie i tutaj wszystko się powoli rozwiązuje. Też widzę, że dla niektórych tutaj dużo kreatywności przyjdzie, więc jeśli twoja praca wymaga też kreatywności, to też jest na plus, a także ta kreatywność mi pokazuje taką po prostu bardziej dziecięcą energię, więc też, tak jak mówiłam, więcej optymizmu, więcej pozytywizmu, więcej takiej trochę też naiwności, ale takiej wręcz em, pozytywnej naiwności. Więc jedyne, co tutaj karty mi pokazują, to to, że niedługo twoje jakieś takie problemy ze zmęczeniem, ze zdrowiem, z innymi ludźmi, czy jakieś gorsze samopoczucie, to się wszystko kończy i będziesz powolutku wkraczał w coraz lepszy czas. Także to jest to, co chciałam Ci przekazać grupo numer trzy. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Pamiętaj też, że robię czytania prywatne. Wszystko o tym, jak je zamówić, jest na dole w opisie. Więc pa!